Dzień dobry, Marcin Fijołek, czas na najważniejszą polityczną rozmowę poranka, czyli Graffiti. Witam Państwa serdecznie. W studiu razem z nami europoseł Tobiasz Bocheński, wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie pośle, panie prezesie, wykupiłby pan popcorn i bilet na takie starcie pay-per-view Ziobro-Morawiecki?
Oj, z pewnością bym oglądał, to by była bardzo ciekawa dyskusja.
Zbigniew Ziobro proponuje Mateuszowi Morawieckiemu oficjalnie takie spotkanie. My oczywiście zapraszamy na antenę Polsat News. Tu byłoby starcie, myślę, że bardzo, bardzo uczciwe dla, dla obu tych polityków. Kto ma pana zdaniem rację w tym sporze?
No tutaj racje są zdecydowanie podzielone, dlatego że w, w ocenie całościowej, myślę, bliżej mi jest do Zbigniewa Ziobry, ale doskonale rozumiem, dlaczego pan wiceprezes Morawiecki, jak był premierem, podejmował takie kierunki działań, jak podejmował. On negocjował w dobrej wierze, a Ursula von der Leyen negocjowała w złej wierze, więc no to zestawienie nie mogło doprowadzić do pozytywnego efektu, ale w owym czasie nikt nie wiedział, jaki efekt zostanie osiągnięty, a chodziło o ściąganie pieniędzy do Polski. Czas pokazał, że stanowisko ostre, stanowisko kategoryczne, takie jastrzębie byłoby lepsze.
Zbigniew Ziobro pisze tak. Wielokrotnie przestrzegałem cię przed dramatycznymi skutkami ulegania Brukseli. Zawsze odrzucałeś te apele i w kluczowych chwilach zgadzałeś się na brukselskie szaleństwa. To rzeczywiście była zgoda Morawieckiego na brukselskie szaleństwa?
No to są <laughs> bardzo ostre słowa, które z pana wiceprezesa Ziobry sprowokowane przez pana Morawieckiego w czasie swojego wywiadu. No, ja bym wolał, żeby takie dyskusje albo toczyły się w cztery oczy i panowie sobie wszystko wyjaśnili, albo przekuły się w jakieś pozytywne elementy programu Prawa i Sprawiedliwości, ale żeby robić z tego Fame M M A.
Nie, może nie Fame M M A, ale poważną polityczną dyskusję to już tak, bo minister Ziobro, proponując tę debatę, mówi tak. Stoi przed całym obozem prawicy wielka szansa powrotu do, do władzy. Zdaniem Zbigniewa Ziobry to przywrócenia w Polsce prawa i sprawiedliwości. Warunkiem jest jednak wyciągnięcie merytorycznych, ale i personalnych wniosków z błędów, które popełniliśmy. Więc pytam wiceprezesa PiS, jakie to powinny być wnioski?
Panie redaktorze, nikt z nas, nikt, żaden z ministrów, ani żaden z premierów Prawa i Sprawiedliwości nie może chodzić w blasku chwały, że robił wszystko tylko i wyłącznie dobrze, ale też nie można powiedzieć, że którykolwiek z nich robił wszystko źle. I każdego z nas obciążają błędy, które przyczyniły się w pewnej mierze do tej porażki wyborczej, znaczy niemożliwości sformułowania rządu po wyborach. I to dotyczy i wiceprezesa Ziobry, i Morawieckiego, i wszystkich nas. Różnimy się w tych diagnozach co do, co do powodów. Oczywiście kwestia otworzenia przez Komisję Europejską dopływu zboża z Ukrainy, kwestia pewnych mankamentów popełnionych pierwotnie w Polskim Ładzie, kwestia prawa aborcyjnego i wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Może problemy też komunikacyjne rządu, za które odpowiadała Kancelaria Prezesa Rady Ministrów. Jest ileś tych elementów, które się do tego przyczyniły, ale myślę, że my mamy to już przepracowane i teraz powinniśmy, powinniśmy koncentrować się jednak na złych rządach Donalda Tuska.
No nie wiem, panie, panie prezesie. Gdyby tak było, że macie to przepracowane, to nie byłoby takich wpisów, nie byłoby takich emocji, nie byłoby takich słów Zbigniewa Ziobry jak te e, skierowane ku premierowi Morawieckiemu, że dziś nagle odcinasz się od polityki, którą sam jako premier forsowałeś. E, Na pewno premier Morawiecki wrócił do gry w ostatnich tygodniach, miesiącach, ma dużo wywiadów, ma dużo spotkań z wyborcami. Jak pan to postrzega?
Postrzegam to jako aktywność jednego z wiceprezesów Prawa i Sprawiedliwości na froncie walki z rządem Donalda Tuska, któryż to rząd naprawdę prowadzi fatalną politykę, fatalną politykę komunikacyjną, kompromituje nas na, na arenie międzynarodowej. Mamy z tym bardzo dużo problemów. Zatem każdy z nas, czy to będzie Patryk Jaki, Przemysław Czarnek, Mariusz Błaszczak, Jacek Sasin, każdy z nas pracuje intensywnie, żeby przekonać Polaków, że to jest fatalny rząd i trzeba odsunąć go od władzy.
Ale czy nie jest trochę tak, że taka debata, nie wiem czy, niech będzie, Ziobro-Morawiecki powinna się odbyć publicznie? Żeby raz na zawsze, nie wiem czy przekonać, ale...
To zależy od obu, obu dżentelmenów. Ja na pewno bym ją oglądał, panie redaktorze. Oj, na pewno.
Dobrze, to mam nadzieję, że do takiej debaty w Polsacie dojdzie, ale jeszcze a propos tych rozliczeń i sugestii. Pytam teraz bardziej pana jako doktora nauk prawnych, prawnika, człowieka, który się na prawie zna. Czy reforma wymiaru sprawiedliwości zarządów PiS się udała, czy nie? Bo mam przed sobą nową książkę Krzysztofa Szczuckiego i on pisze, że tak naprawdę no to się nie udało.
No nie jest to odkrywcze ze strony pana Szczuckiego. Tak, ja się zgadzam. Znaczy nie udało się z, z różnych powodów. Pamiętajmy, że to nie tylko chodzi o presję instytucji międzynarodowych, ale również o decyzję pana prezydenta Andrzeja Dudy, bo dzisiejszy wymiar sprawiedliwości funkcjonuje tak, jak funkcjonuje na jego ustawach, które on przecież przygotowywał. Więc nie powiodła się ta sztuka, ale istota sprawy pozostała i my musimy zreformować wymiar sprawiedliwości i trzecią władzę.
Tylko pan prezydent Andrzej Duda, pytany przez nas z Piotrem Witwickim w politycznym W F-ie, przekonywał, że w otoczeniu Prawa i Sprawiedliwości jest trochę środowisk i polityków zbyt radykalnych, którzy forsowali takie wizje jak ta, która proponował minister Ziobro, która nie byłaby przyjęta przez żaden kraj w, w, na Zachodzie. Żeby prokurator generalny mógł ustawiać sędziów Sądu Najwyższego, czy wymieniać sędziów Sądu Najwyższego.
No, a to pan prezydent mógł zaproponować takie rozwiązanie, które by sprawiło, żeby wymiar sprawiedliwości dobrze działał, a takie jednak czegoś takiego nie zaproponował. E, mamy tutaj bardzo dużo do zrobienia, bo mamy kwestię oczywiście niezależności sędziowskiej, niezawisłości sędziowskiej, z którą były problemy w czasach rządów Donalda Tuska. Mamy w pierwszych rządów, mamy do czynienia z tempem postępowań sądowych. One się ciągną latami. To nie może być tak, że obywatel przychodzi do sądu, do sądu albo nawet do niego nie idzie, bo wie, że za pięć lat, za siedem lat będzie miał wyrok. To są sprawy niepoważne również dla obrotu gospodarczego. No, inwestorzy zagraniczni, no, ale nasze firmy no, muszą mieć pewność, że jeżeli ktoś ich oszukuje, pójdą do sądu, dostaną sprawiedliwy, szybki wyrok. Musimy naprawić sądownictwo i musimy przygotować pakiet ustaw. To, co się dzieje dzisiaj, jest bardzo martwiące i wszystkie decyzje pana sędziego Żurka podważające autorytet sędziów, ludzi, którzy częstokroć nie mają nic wspólnego z polityką, a zapewne na nic wspólnego z Prawem i Sprawiedliwością, po prostu w złym momencie awansowali, kiedy był K R S i teraz się ich karze, zrzucając się, upokarzając ich przed innymi sędziami. To, co robi pan Żurek, bo też z komisarzami wyborczymi, to są wszystko skandaliczne, e, barbarzyńskie decyzje niezgodne z w ogóle z polską tradycją prawną.
Zastanawiam się tylko nad tymi wnioskami, bo pan poseł Szczucki pisze, że niektóre zmiany w Prawie i Sprawiedliwości, jeśli chodzi o wymiar sądownictwa, przeprowadzano zbyt szybko, bez odpowiedniego przygotowania i konsultacji. Miało to później różne negatywne konsekwencje. Może nie jesteście przygotowani do takiego przejęcia rządu dziś?
Rozumiem, że... Nie, ja nie, panie redaktorze, proszę nie przyjmować słów autokrytyki pana Szczuckiego, który był szefem Rządowego Centrum Legislacji, jako stanowisko Prawa i Sprawiedliwości. Ja rozumiem, że on po prostu krytycznie patrzy na swoją rolę jako legislat- głównego legislatora rządu Prawa i Sprawiedliwości.
Myślę, że to jest bardziej krytyczna ocena że, rządów ministra Ziobry w resorcie sprawiedliwości. Teraz jest pytanie, czy jak zdobędziecie władzę. Jeśli wrócicie do władzy za dwa lata, to będziecie wiedzieli, co i jak ma wyglądać i jak to ma w praktyce. Bo skoro Morawiecki ma jedną wizję, Ziobro drugą, Szczucki trzecią, prezydent Nawrocki pewnie jeszcze będzie miał swoje cztery grosze albo pięć dorzucić, no to to będzie jedna wielka młócka.
Nie, my, <laughs> panie redaktorze, odbywamy twórczą debatę nad programem. Zresztą w Katowicach odbędzie się bardzo duży kongres programowy.
To zanosi się bardzo ciekawie w takim razie, skoro...
I będziemy dys- dyskutować na wszystkie te sprawy i przygotujemy stosowne propozycje. W tym momencie dyskutujemy i o gospodarce, i o konstytucji, i o ochronie zdrowia, o mieszkalnictwie. Przygotujemy program, który przedłożymy Polakom. Będzie również dotyczył wymiaru sprawiedliwości i w odróżnieniu od stu konkretów Donalda Tuska, pięćdziesięciu ośmiu dokonkretyzowań priorytetów, czy jak to tam nazywać, nasz program różni się tym, że my jak przychodzimy do władzy, to go realizujemy, więc Polacy będą wiedzieli, co otrzymają, jeżeli wybiorą Prawo i Sprawiedliwość.
To teraz pytanie do byłego wojewody i łódzkiego, i mazowieckiego. Panie ministrze, panie wojewodo, jak pan ocenia pomysł pani minister Nowackiej na wprowadzenie edukacji zdrowotnej? Pan prezydent Karol Nawrocki zapowiedział, że wycofa, czy w zasadzie już wycofał swoje dzieci z, tej, z tego przedmiotu. A co pan by sugerował naszym widzom, którzy mają dzieciaki w szkole?
Również bym to sugerował, dlatego że niestety pani Nowacka bardzo upolitycznia polską szkołę. To znaczy opakowanie jest ładne, prawda? Jaka ładna nazwa, jakie szczytne idee, ale w środku poza treściami wartościowymi zostały wymieszane kwestie ideologiczne i to zależy tylko i wyłącznie od nauczyciela. Jeżeli nauczyciel będzie miał przekonania mm, bardziej progresywne, to będzie dzieciom mówił inne treści, jeżeli będzie bardziej konserwatywny, to będzie mówił inne treści. Ona otworzyła tę furtkę i niepotrzebnie, bo Edukacja zdrowotna w wymiarze, jak się odżywiać, co to są białka, węglowodany, tłuszcze, aktywność sportowa, czego należy unikać.
No pamięta pan wege piątki, lekcje dietetyki, kogo, kogo to były?
Wszystkie te kwestie. Tak, to są mi bliskie tematy i to są bardzo ważne rzeczy też dla profilaktyki zdrowia w przyszłości, żebyśmy nie chorowali na tak wiele chorób cywilizacyjnych.
Pan to proponował.
Ale wymieszanie to z kwestiami ideologicznymi dotyczącymi seksualności, różnych wyborów życiowych, które powinny pozostać w sferze rodzinnej i powinny być przekazywane pomiędzy rodzicami a dziećmi. Źle się tak stało, no ale lewica zawsze tak robi, że próbuje opakować w ładne i piękne hasła czy w szczytne idee rzeczy, które potem zupełnie inaczej wyglądają.
Tylko, tylko pani minister Nowacka y, przekonuje, że też chodzi o profilaktykę, że cała ta awantura o seksualizację jest burzą w szklance wody, bo chodzi tak naprawdę o wyczulenie dzieci na tak zwany zły dotyk, czy na kwestie dotyczące ewentualnego zagrożenia pedofilią. Chyba wszyscy się zgodzimy, że to też, jeśli już taki przedmiot wprowadzać, to powinno się znaleźć w takim przedmiocie.
Nie, oczywiście, że ja się z tym zgadzam, tylko że akurat, akurat absolutnie nie wierzę pani Nowackiej w tych sprawach i ona to robi dlatego, że jest bardzo lewicowym politykiem, który próbuje progresywną agendę włożyć do szkół, uważając, że ma prawo decydować o tym, jak dzieci w Polsce mają być wychowane. My na prawicy, czy Prawo i Sprawiedliwość uważa inaczej, że za wychowanie, za przekazywanie wartości odpowiadają rodzice. Więc jeżeli rodzice na przykład od, była taka, są różne sprawy publiczne, w których na przykład dyskutujemy, czy dzieci powinny pewne rzeczy robić, prawda? Na przykład być dziennikarkami w Sejmie albo inne, in, inne różne rodzaje aktywności. No, rodzice podejmują decyzje ostatecznie, a nie społeczeństwo w tych sprawach, chyba że ktoś łamie prawo. Także pani Nowacka przekracza granice, próbuje, próbuje się poszerzać tę sferę wpływu państwa na wychowanie dzieci za pomocą no naprawdę makiawelicznego sposobu, bo powtarzam, piękne hasła, a w środku niestety gorsza treść.
A może chodzi o tak naprawdę przekazanie trochę więcej kompetencji albo i zaufania. Może chodzi o zaufanie dla nauczycieli, którzy, no umówmy się, nie zrobią, nie, nie, nie możemy zakładać, że zrobią z definicji papkę z mózgu naszym dzieciom.
Panie redaktorze, każdy z nas chodził do szkoły, każdy pamięta, jak jest w liceum, w szkole podstawowej, niektórzy z nas pamiętają, jak było w gimnazjum, które zostały zlikwidowane i wiemy, jakie są relacje między uczniami i nauczycielami.
Różne.
To różne. Równie dobrze możemy powiedzieć, że jeżeli coś jest przymusem w szkole, to możemy się liczyć z tym, że uczniowie nie będą się z tym zapoznawali. Jeżeli im powiemy, że coś jest zakazane i tajemne i nie będziemy tego uczyć, to oni bardzo szybko się z tym zapoznają.
A właśnie, a propos, bo zbliża się czas, kiedy pani minister Nowacka obiecała efekt audytu, efekt sprawdzenia tego, jak działa zakaz, albo inaczej, bo pani minister Nowacka jest bardzo przeczulona, to by nie mówić o zakazie prac domowych, tylko raczej o sugestii, by prace domowe nie były obowiązkowe i oceniane. Jak po tym roku z hakiem możemy do tego podejść?
No ja uważam, że jest to absurdalny pomysł. To znaczy uderza w dwa podstawowe elementy Które służą nam zdobywaniu wiedzy i wykształcenia. Znaczy, po pierwsze powtarzalność. Każdy z nas wie, że powtarzalność jest drogą do tego, żeby zapamiętywać. Ja jestem prawnikiem. Studia prawnicze są o tyle specyficzne, że nie tylko kształcą umiejętności, ale wymagają bardzo dużo zapamiętywania. Więc y, trzeba uczyć się pisząc, mówiąc, słuchając, na różne sposoby, powtarzając, żeby wiedzę przyswoić. I brak prac domowych sprawia, że no, jakby wytwarza się takie, taką otoczkę i takie nastawienie, jakoby w domu już nie trzeba było się uczyć. A to jest nieprawda. No.
Brak obowiązkowych prac domowych, panie.
No ale to wytwarza, ale wie pan, jaki to w społeczeństwie wytwarza, czy wśród uczniów sygnał, że aha, czyli w szkole tutaj jesteśmy od tego, żeby się uczyć, a w domu to już nie musimy, dom to jest taka sfera, gdzie się nie, nie pobiera żadnej nauki ani wiedzy. To jest nieprawda. No właśnie w domu też, no trzeba czytać na przykład o skracanie listy lektur. No właśnie powinniśmy odwrotnie mówić dzieciom, że trzeba czytać książki, jak najwięcej książek, tylko trzeba zaczynać od pewnych po to, żeby inne stawały się interesujące. Zupełnie błędne nastawienie. I też ten brak prac domowych pokazuje y, takie nastawienie, żeby zmniejszać ilość wysiłku i taką odpowiedzialność za siebie, że, że pójdźmy najprostszą drogą.
Może tego wysiłku było za dużo na dzieciaka.
Wie pan, ja nie byłem kujonem, proszę mi wierzyć, ale wolałem mieć takie nastawienie, że faktycznie jest, więcej się wymaga i że do pewnego ideału dąży, do pewnej perfekcji trzeba pewnej wiedzy nabierać, niż żeby ktoś mi mówił, a nic nie trzeba, nie staraj się.
Czyli krótko mówiąc, namawiałby pan panią minister Nowacką do tego, by zrobiła ten krok wstecz i wycofała się z tego pomysłu.
Rób. Znaczy, my to zrobimy, jak wrócimy do władzy, a jeżeli ona jest gotowa przyznać się do błędu, tym lepiej, chociaż ja aż tak bardzo w panią minister nie wierzę.
Panie pośle, panie prezesie, bo pytanie do wiceprezesa PiS, czy w waszej partii są jakieś standardy co do spędzania wolnego czasu polityków?
<laughs> Nic mi o tym nie wiadomo. To są różne.
Nie, bo zastanawiam się, mam dwa przykłady. Pierwszy to Łukasz Mejza, który bawił się na wakacjach z wtedy poszukiwanym europejskim nakazem aresztowania Wielkim Bu. On został zresztą zatrzymany dwunastego września na lotnisku w Hamburgu. To znajomości, które jakoś wpływają na polityczne, na polityczne konkrety później w, w partii?
Nie pochwalam tego zachowania, nie znam osobiście, powiem panu, ani jednego pana, ani drugiego.
Pana posła Mejzy pan nie zna?
Nie znam, ale nie pochwalam tego zachowania, jest skandaliczne moim zdaniem.
E, powinny być jakieś konsekwencje za to, no bo jest pan ważnym politykiem, wiceprezesem partii. E, to też idzie w świat taki przekaz, takie zdjęcia.
Tego, ale o tym decyduje oczywiście sąd dyscyplinarny w, w partii, pan prezes Jarosław Kaczyński.
To jeszcze jeden przykład. Dominik Tarczyński. Widziałem wczoraj w internecie mm, krótki filmik, tym razem nie z poszukiwanymi europejskim nakazem aresztowania, ale z gwiazdami liberalnej stacji, którą niemiłosiernie e, krytykujecie e, na co dzień. O co chodzi? Bo widziałem taki komentarz internauty, myślę, że bardzo ważny, że na co dzień skłócacie nas ze sobą, napuszczacie na siebie, a potem się świetnie bawicie przy dobrym winie i kolacji.
Ja mogę powiedzieć w swoim imieniu, że nie spędzam wolnego czasu z politykami Koalicji Obywatelskiej czy z jakimiś działaczami lewicowymi i mój spór z nimi jest prawdziwy i realny.
A Dominika Tarczyńskiego nie?
Z tego, jak znam Dominika, to z pewnością jest to prawdziwy spór i Dominik jest bardzo autentyczny w tym, co mówi, przekonujący i charyzmatyczny. I proszę mi wierzyć, prywatnie też taki jest. Skąd się wziął, wzięło to nagranie, jaki ma charakter, trzeba zapytać pana europosła.
Pan poseł mówił, że to po prostu jego prywatne znajomości.
A, no to, no to, to cóż mogę komentować.
No, tylko że na co dzień widzimy, że jest taka podkręcana do granic atmosfera y, wielkiej niechęci między...
Panie redaktorze, to jest tak. Nie, nie, nie.
A potem winko i kolacja. I nie ma w tym nic złego w winie i kolacji.
Panie redaktorze, to, to, nie, to nie jest tak. Proszę sobie, odwołam się do konkretnego przykładu. Jeżeli lecimy samolotem i obok mnie są damy z Koalicji Obywatelskiej, które krytykują nas niemiłosiernie i często mówią rzeczy straszne, to ja sobie nie wyobrażam, żeby nie zaproponować zdjęcia jej walizki i postawienia, czy po pomóc na schodach na przykład, prawda?
Absolutna kultura tego wymaga.
No więc właśnie. Ale to nie zmienia faktu, że się do siebie uśmiechniemy, czy idąc lotniskiem, że absolutnie się co do wszystkiego różnimy i spieramy i ten spór jest prawdziwy, proszę mi wierzyć.
Ale gdy pan te posłanki już zaprosił na kolację i posiedział z nimi przy winie i nagrywał na Instagrama, to już byłbym w stanie zapytać, czy to jest rzeczywiście realne.
Zgadza się, ale nigdy nic takiego nie miało miejsca i nie ma miejsca, e, i proszę zapewniam opinię publiczną, że europosłowie, posłowie Prawa i Sprawiedliwości w ten sposób wolnego czasu nie spędzają.
No chyba że Dominik Tarczyński.
No ale to nie były, panie polityk, to ja rozumiem, ja nawet nie za dobrze wiem, że z lekam znam te panie, nie znam za, za bardzo, nie oglądam tamtej stacji akurat.
To prawda? Zapraszamy do telewizji Polsat. Tobiasz Bocheński, eurodeputowany Prawa i Sprawiedliwości, wiceprezes tejże partii, był naszym gościem w Graffiti.
Tak jest.
Dziękuję pięknie.
Miłego dnia.